Tą osobą współuzależnioną jest najczęściej żona. Żona, partnerka, prawda? Co taka osoba robi? Otóż witajcie, kochani, w ostatnim odcinku opowiadałem o współuzależnieniu od alkoholu, współuzależnieniu dziecka, czyli o tak zwanym problemie D D A, dorosłego dziecka alkoholika. A dzisiaj chciałbym powiedzieć o drugim obliczu współuzależnienia, czyli o takim współuzależnieniu osoby, która po prostu jest partnerem, partnerką, bądź też czasem nawet rodzicem osoby uzależnionej od alkoholu. Jeszcze raz powiadam, że to zjawisko dotyczy nie tylko osób uzależnionych od alkoholu, to dotyczy również osób uzależnionych od narkotyków, ale oczywiście ten problem uzależnienia od alkoholu jest najczęstszy, najpopularniejszy, dlatego koncentruję się na, na tym wątku. W skrócie powiem, że mówiąc o dorosłym dziecku alkoholika, mówiłem o osobach, które w dzieciństwie miały rodzica alkoholika i bardzo często te dorosłe dzieci alkoholika wybierają sobie na partnera, na partnerkę osobę uzależnioną od alkoholu. Ale niekoniecznie, niekoniecznie. Bardzo często osoby, które nie miały problemów uzależnień w rodzinie, no po prostu tak się składa, iż trafiają na alkoholika czy alkoholiczkę. No to nie zawsze jest tak, że ktoś jest tym alkoholikiem już od samego początku związku, tak? Bywa, że problem nałogu się rozwija już w trakcie trwania związku, a jest on spowodowany tym, że życie przerasta daną osobę. No, może się okazać, że ktoś po prostu nie sprawdza się w roli męża, w roli ojca, w roli pracodawcy. No to bywają różne, często obiektywne sytuacje, czasami jakieś dramaty życiowe potrafią uruchomić sytuację, w której człowiek, który normalnie no, nie sięgałby po alkohol, zaczyna taki stres w jakiś tam sposób właśnie leczyć, rozładowywać przy pomocy alkoholu. I wtedy e, możliwe są różne mechanizmy u partnera, partnerki, ponieważ wśród alkoholików zdecydowana większość to, to mężczyźni, to w granicach siedemdziesięciu paru procent, może nawet do osiemdziesięciu, w związku z tym tą osobą współuzależnioną jest najczęściej żona. Żona, partnerka, prawda? Co taka osoba robi? Otóż taka osoba zaczyna jakby e, uczyć się funkcjonować w takiej dysfunkcyjnej rodzinie, czyli przyjmuje na siebie obowiązek, nie wiem, zarabiania na dom, odwożenia, przywożenia dzieci, e, remontowania e, domu, e, obowiązek e, zajmowania się praktycznie rzecz biorąc wszystkim i zaczyna zajmować się swoim partnerem e, jak kolejnym dzieckiem, tak? E, w jakiś tam sposób go usprawiedliwia, e, usprawiedliwia go bardzo często przed dziećmi i takim prostym, częstym mechanizmem jest mówienie, iż na przykład, no tak, no pije, ale jest dobry, bo nie bije, bo nie robi awantur, tak? Albo na przykład, no dobrze, pije, ale no nie wpada do rowu, nie zanieczyszcza się, pije, ale śpi w domu, pije, ale nie zdradza, e, pije, no ale nie, nie jest bezrobotny, przecież przynosi pieniądze do domu i tak dalej, i tak dalej, prawda? No, taka postawa jest postawą bardzo szkodliwą, ponieważ człowiek no, jakby nie może przeciążyć się. Życie trwa długo, życie to taki maraton. Jeżeli już na drugim czy piątym kilometrze nagle się okazuje, że mamy pęknięte buty, to naprawdę nie jesteśmy w stanie dobiec do, do mety, tak, prawda? Misją człowieka nie jest jakby holowanie drugiego człowieka. Każdy tutaj musi brać odpowiedzialność za swoje życie, dlatego jeżeli mamy do czynienia z partnerem, partnerką, którzy są uzależnieni, to należy bezwzględnie zażądać leczenia, tak? Taka osoba musi rozpocząć leczenie. I to leczenie może odbywać się w warunkach stacjonarnych, może się odbywać w warunkach ambulatoryjnych. Wiąże się oczywiście z bezwzględną, podkreślam, bezwzględną abstynencją od alkoholu. I nie ma tutaj żadnych wyjątków, nie ma tutaj przebacz. Jeśli ktoś nie chce się leczyć, wówczas najbliżsi mają możliwość skierowania sprawy do sądu, tak? Kieruje się sprawę do sądu rodzinnego o przymusowe leczenie. I wtedy taka osoba zostaje wzywana, jest badana przez biegłych. Bardzo często jest tak, że wcześniej warto zgromadzić materiał dowodowy w postaci interwencji policji, tak? W postaci, no na przykład chociażby bardzo często jest tak, że osoby, alkoholicy tracą prawa jazdy, tak? W związku z tym warto mieć ten materiał dowodowy, warto to przedstawić biegłym i wtedy biegli e, kierują osobę na przymusowe leczenie. To może być leczenie stacjonarne, to może być leczenie ambulatoryjne, ale w wielu wypadkach już taka sytuacja stanowi, można powiedzieć, zimny prysznic. Jeżeli to nie działa, jeżeli to nie pomaga, no wówczas warto podjąć kroki o charakterze separacji, czy też czasem po prostu rozwodu, pamiętając o tym, że nie można dzieciom jako wzorca pokazywać osoby uzależnionej, nie można jej usprawiedliwiać, ponieważ no, może to doprowadzić do tego, że w kolejnym pokoleniu takie dziecko czy samo będzie alkoholikiem, czy też właśnie będzie dorosłym dzieckiem alkoholika. No ale niestety jest tak, że bardzo często osoby, które są współuzależnione, no, nie mają siły, nie mają energii, żeby to zrobić. I dlatego właśnie to rozpoznanie F czterdzieści trzy kropka dwa, czyli współuzależnienie, otwiera możliwość do korzystania z poradni zdrowia psychicznego, również na N F Z. Można przyjść i można rozmawiać z psychologiem, ze specjalistą terapii uzależnień, właśnie jakby podając, że tym problemem jest współuzależnienie. Innymi słowy, bardzo ważna część tej dzisiejszej mojej wypowiedzi, osoba, która ma czy dziecko, czy męża, czy, e, czy żonę, czy oczywiście rodzica alkoholika, może sama, czy też wręcz powinna iść sama do psychologa, do psychiatry, do specjalisty, terapeuty leczenia uzależnień i taka osoba później jak za rękę, jak przewodnik będzie tej współuzależnionej osobie pokazywać, tłumaczyć, jak, jak z tym walczyć, jak się bronić, tak? Taka osoba może podpowiedzieć również adresy prawników, tak? Klubów A A, szpitali, różnego rodzaju ośrodków, może pomóc w skierowaniu sprawy do sądu rodzinnego. Tak więc jakby dodać odwagi, towarzyszy osobie współuzależnionej, jest bardzo ważnym partnerem, więc jakby to trwa, to jest proces, tak? To bardzo często jest tak, że to nie jest tak, że ktoś przyjdzie raz, drugi, trzeci i od razu już tutaj, prawda, kładzie papiery na stół, wniosek do sądu, et cetera, et cetera. To są trudne sprawy, tak? To są trudne sprawy, trzeba mieć tego świadomość. Są czasami takie <laughs> okoliczności, w których, nie wiem, ktoś świetnie zarabia, prawda? W momencie, w którym on, nie wiem, pójdzie na leczenie, to ktoś, to, to druga strona się boi, że, że straci tą pracę, przestanie zarabiać, przestanie utrzymywać dzieci, ale to, proszę Państwa, to jest zamiatanie tematu pod dywan, to jest metoda strusia. Prędzej czy później alkoholik, alkoholiczka straci pracę, prędzej czy później dojdzie do, dojdzie do nieszczęścia. Im dalej w las, tym więcej drzew, tym trudniej się wyleczyć z choroby alkoholowej, tym ten układ rodzinny w tej patologii się konserwuje, tym większe deformacje zachodzą w umysłach innych uczestników.
tej rodziny. Ja pamiętam taką sytuację. Miałem kiedyś pacjenta, który kompletnie pijany wjechał w radiowóz, <laughs> tak, wjechał w radiowóz, a jechał bez prawa jazdy, ponieważ tracił, stracił to prawo jazdy z powodu nadużywania alkoholu. I no oczywiście tam odpowiadał z wolnej stopy, został ukarany bezwzględną karą pozbawienia wolności, ale wymyślił sobie, że się schowa w szpitalu psychiatrycznym i może w ten sposób uniknie kary bezwzględnego więzienia. Pamiętam, kiedy to wykryliśmy, oczywiście bardzo szybko wypisaliśmy go ze szpitala, natomiast ro- rodzice tego człowieka, już starsi ludzie, to był dorosły mężczyzna, no, mówili, że przecież ten człowiek musi się leczyć, przecież on nie może iść do więzienia i tak dalej. Do tego stopnia jakby nie zdawali sobie sprawę z powagi sytuacji. Ja zwróciłem uwagę, że ten człowiek miał bardzo małe dziecko. To dziecko miało bodajże chyba dwa lata i ten alkoholik, on był tak pijany, że tak jak mówię, wjechał w radiowóz, no ale przecież najpierw wyjechał z podwórka, tak? I teraz zadałem pytanie, a co by się stało, gdyby przecież na tym podwórku bawił się ich wnuk, tak? Dwuletni wnuk. Przecież ten człowiek by go przejechał, by go po prostu zabił, tak? No to w jakiś sposób zaczęło rzeczywiście no, studzić głowę tych, tych rodziców, ale gdzieś tam dalej mieli takie poczucie, żeby go chronić, żeby on tylko, prawda, nie odpowiadał za swoje czyny. Taka postawa naprawdę do, do niczego nie prowadzi. Być może gdyby odpowiednio wcześniej ta rodzina postawiła bardzo twarde warunki temu człowiekowi, to nie doszłoby do tej, tej, tej całej sytuacji. No, na szczęście też nie doszło do jakiegoś wielkiego dramatu, bo, bo, mimo, że, bo mimo, że ten człowiek trafił na sankcje, to jednak no, no nikogo nie zabił, tak, prawda? I ta sankcja pewnie była stosunkowo krótka. Ale to pokazuje, że cały układ rodzinny, że ludzie mogą jakby wokół tego alkoholika koncentrować całe swoje życie i ci ludzie również powinni trafiać do naszych ośrodków terapeutycznych jako współuzależnieni. Tak więc, jeżeli macie Państwo w swoim otoczeniu ludzi, może jakiś przyjaciel, przyjaciółka, ma męża alkoholika, ma żonę alkoholiczkę, ma ojca, matkę, no najczęściej, tak jak mówię, no najczęściej to są mężowie, najczęściej to są partnerzy, to pamiętajcie, że nie jesteście, to nie są oni bezradni, mogą szukać wsparcia w centrach zdrowia psychicznego właśnie jako osoby współuzależnione. Bardzo dziękuję. Proszę o udostępnienie tego materiału, o lajkowanie, o subskrypcję. Tradycyjnie tutaj algorytmy YouTube'a są nieubłagane, więc jeżeli Państwo, Państwu się ten materiał podobał, jeżeli możecie go udostępniać, jestem za to bardzo wdzięczny i zapraszam ponownie za tydzień.